Cześć, witam wszystkich. Jakby ktoś się borykał e, z problemem tak jak ja, z żółkniętych lamp i trzeba lampy oddać do polerowania czy czyszczenia od środka, które muszą być wtedy rozklejane i trzeba lampy zdjąć, to Wam pokażę teraz, e, bo zauważyłem, że na amerykańskich, e, w Ameryce w ogóle Passaty są inne, inaczej są montowane, łatwiej te lampy schodzą. U nas już trzeba, jak widzicie, zrzucić cały zderzak. Mocowanie lampy pierwsze znajduje się tam w środku. Nie wiem, czy jest widać, czy nie, ale tam jest. Tu dziura przy, przy ta duża przy właśnie tej skrzynce elektrycznej. Tu ona jest zaraz za lampą. Drugie mocowanie. E, e, tu w sumie jest takie tylko małe mocowanie od góry. Tutaj jest mocowanie z regulacją następne z przodu. I dlaczego trzeba zrzucić zderzak? Albo dlatego, że tam pod spodem, pod lampą, jak widzicie, w tym miejscu znajduje się e, trzecie, trzecia śruba, którą trzeba odkręcić. I jeżeli tego nie zrobicie, no to macie e, problem. Musicie zdjąć cały zderzak. E, zderzak trzyma się, już Wam mówię, na dwóch śrubach w tym miejscu, na jednej śrubie właśnie tutaj i tutaj. E, trzeba podkręcać. E, tu z wierzchu są raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć takich wkrętów. Tych śrub nie musicie odkręcać, ja odkręciłem niepotrzebnie. E, teraz tak, e, tutaj macie przy nadkolu macie e, mocowania na dwie, na dwa wkręty, jeden tu, jeden tu i trzeci wkręt idzie tutaj, łączenie e, tu z, błotnik, z błotnikiem, czy tu na ślizgu, e, jak to się tam nazywa. Tutaj jest właśnie trzecie. Adekwatnie z drugiej strony jest to samo, dlatego e, też e, musicie sobie z drugiej strony też tu odkręcić. Jak widzicie, od tej strony jest jedna dziura, druga dziura i tu właśnie w zderzaku jest na tym pierwszym trzecia. On jest przykręcony właśnie tutaj. Tu, o, tutaj właśnie jest przykręcony. Wyczepiamy zderzak bardzo prosto, wystarczy pociągnąć. Jak on, tam są poodkręcane wszystkie i te z wierzchu są poodkręcane wszystkie i te cztery są zluzowane, to zderzak wystarczy pociągnąć. On leciutko schodzi. Wcześniej musicie przed tym ściągnąć grilla.
Jako że mróz był, to nie chciałem tak na mocno na hama e, ściągać, ale jakoś się udało. Złapałem tutaj grilla z boku i po prostu się sam wyczepił. No i to wszystko. Mówię, na amerykańskich filmach oni mają tutaj taki kawałek, że ten kawałek tylko sobie odkręcają i mogą sobie lampę zdjąć. U nas tego nie ma i dlatego e, e, odkręcacie tak jak wcześniej Wam mówiłem. Inaczej się nie da e, tego zrobić, po prostu trzeba zrzucić zderzak. Jak Wam się film podobał, dajcie lajka, e, skomentujcie jak chcecie, chociaż e, ja często nie odpowiadam na komentarze, bo e, cały czas e, cały czas e, jestem zajęty, więc e, nie mam czasu. Po prostu wrzucę taki film, żeby po prostu tam sobie był. Ktoś może skorzysta albo i nie. E, dobra, pozdrawiam Was wszystkich, bo zimno na dworzu. E, cześć. Ustawiając zderzak, po prostu wciskacie go tutaj pod lampę, tak mniej więcej, żeby go spasować przed przykręceniem tych e, właśnie tu śrub czterech, które są w tych miejscach, tu, tu i tu. Musicie sobie trochę spasować lampę. Wcześniej też musicie sobie przykręcić i ustawić tak w miarę, żeby to wyglądało. Nie każdemu to się tak uda. No zobaczymy, jak to wyjdzie, czy trzeba będzie coś poluzować, popuścić, czy, czy, czy co, bo inaczej tutaj się tego nie da zrobić. Trzeba kombinować, raz włożyć, wyjąć, może znowu włożyć. Czy za pierwszym razem wszystko się da spasować, to tego nie wiem, będę kręcił dalej, to Wam wszystko dalej powiem co i jak. Zapomniałem jeszcze powiedzieć, że pod spodem, pod zderzakiem tam e, są e, właśnie e, wkręty, które trzeba właśnie odkrę- odkręcić od e, właśnie osłony od silnika. Tam one też są, więc to też musicie zrobić. Nie wiem, ile ich jest, bo nie liczyłem, ale podejrzewam, że od sześciu do ośmiu, tak w tych okolicach. To musicie też odkręcić i wtedy Wam dopiero zderzak zejdzie. Ja nagrywam to jak składam, bo jak nagrywałem, to padał śnieg i nie mogłem tego robić. Chciałem to po prostu szybko zrobić, żeby skończyć i, i mieć już spokój.